Witam, dzisiaj chciałem przedstawić moduł do eksportu dokumentów do programu PSS SPOŁEM. Po pobraniu naszej aplikacji ze strony i po jej instalacji znajdziemy ją w menu Start, nazywa się EXP2 PSS. Uruchamiamy zwyczajnie, klikając w aplikację. W tym miejscu należy podać dane do połączenia do serwera. Tu wspomnę o tym, że aplikacja nie jest ograniczona na żadną liczbę stanowisk. Aplikacja nie wymaga zainstalowanego subiekta na naszym komputerze, jest uruchamiana jako zewnętrzna aplikacja poza subiektem. Nie jest również objęta żadnym abonamentem na zmiany. Wszystkie zmiany, jakie wprowadzamy, aby dostosować do aktualnych plików do programu PSS SPOŁEM, są w cenie aplikacji. Tu w tym momencie możemy wybrać wyszukiwarkę serwera SQL. Jeżeli nie znajduje nam żadnego serwera, proponuję wpisać tutaj adres serwera SQL, na którym mamy bazę subiekta. Ja używam na swoim lokalnym komputerze, dlatego wpiszę tutaj po prostu local insert gt. Następnie możemy połączyć się z serwerem, włączając autentyfikację Windows. Ja natomiast używam normalnego logowania i hasła. Przypomnę, że standardowo subiekt zainstalowany na komputerze loguje się na użytkownika SA bez hasła. Ja natomiast mam hasło ustawione, dlatego je pozwolę sobie tutaj wpisać. W tym momencie mogę przetestować połączenie. Program mówi, że połączenie z serwerem bazy danych się powiodło i kolejny krok to jest wskazanie bazy danych. Ja mam przygotowanego tutaj subiekta z danymi demo, także wybiorę go sobie. Państwo wybierzcie sobie tego subiekta, którego używacie. Oczywiście, jeżeli instancja jest sieciowa, tutaj zamiast słowa local można wpisać nazwę komputera, a najłatwiej podglądnąć, jaka jest ścieżka wywołania serwera w taki sposób, że możemy uruchomić sobie subiekta GT i popatrzcie, tutaj zawsze w tym miejscu, gdzie jest napisane serwer, dokładny ciąg znaków ujęty w tej pozycji serwer pokazuje nam tak naprawdę, gdzie jest zlokalizowany nasz serwer i należy tą ścieżkę przepisać. Oczywiście, jeżeli mam na lokalnym komputerze, mogę użyć słowa local. Dobrze, po wybraniu naciskamy OK. Program nam się połączył, wyświetla nam trzy opcje. Możemy wyeksportować sprzedaż, wyeksportować cennik, czyli plik oferta przygotowany dla PSS-u. Mamy też parametry, które należy uzupełnić. I przejdźmy do uzupełnienia parametrów. Ja pozwoliłem sobie wcześniej tutaj je skonfigurować. Po pierwsze, musimy wybrać miejsce zapisu pliku dowody TXT z wybranymi dokumentami.
Wybrałem sobie katalog pobrane. Tutaj w tym miejscu określamy typ dokumentu z danymi do eksportu, czyli faktura lub wydania zewnętrzne, w zależności od tego, jak jesteśmy umówieni z PSS-em. Kolejna rzecz to jest skrót firmy w programie sklep, czyli nasz nadany identyfikator do systemu sklep. Oczywiście on może być cyfrowy, a raczej będzie cyfrowy. Rodzaj kodów kreskowych, czy z kodu podstawowego, czy z kodu dodatkowego. Zaraz pokażę, jak to działa. Tu w skrócie chodzi o to, że subiekt dla towarów ma pole podstawowy kod kreskowy lub dodatkowy kod kreskowy. Pełny numer dokumentu lub z pominięciem mnemonika FS lub WZ. Pobierany typ ceny, czyli jaką cenę będziemy pobierać w naszych dokumentach, w tym w pliku oferta. To jest parametr, który możemy zmieniać. Widzicie tutaj, jak to wygląda w przypadku cen dostępnych na... One są pobierane bezpośrednio z subiekta. Ja ustawiłem sobie ceny netto. Symbol placówki to jest symbol kontrahenta. Tak naprawdę chodzi tutaj o symbol kontrahenta, którego mamy wpisanego w subiekcie. Jeżeli wystawiamy dokument WZ do danego sklepu, należałoby wprowadzić w kontrahencie symbol zgodny z ustawieniami, zaleceniami PSS-u, tak aby można było skierować ten dokument do danej placówki. Mamy tu jeszcze znacznik nie wczytuj towarów nieaktywnych, czyli nie będzie nam się zaśmiecała nasza baza, nasz widok tak naprawdę towarami nieaktywnymi i nie wczytuj towarów o stanie niezerowym. Oczywiście ja nie mam tego zaznaczonego, dlatego że mogę ofertować w takim wypadku, mogę ofertować tutaj w takim wypadku towary, których nie mamy na stanie, mogą przyjść nam, dlatego nie włączam tego. Tu są rozbudowane parametry związane z eksportem cennika, czyli plik oferta TXT. Też wybrałem katalog Downloads, kod kreskowy towarów również podstawowy i pobierany typ ceny. Detaliczna brutto tutaj wybieramy z wszystkich cen dostępnych z cenników tak naprawdę, przepraszam, z poziomów cen w subiekcie. Oczywiście nie wczytujemy do naszej listy towarów nieaktywnych, które dezaktywowaliśmy, ale tutaj też mamy po raz kolejny zaznaczenie niewczytywanie towarów o stanie niezerowym, czego nie zaznaczam. Po skonfigurowaniu tych parametrów Naciskam OK i mam do wyboru dwie rzeczy. Zacznę od eksportu sprzedaży. No, eksport sprzedaży po wybraniu pokazuje mi tutaj typ dokumentu, który wybrałem w konfiguracji, czyli mam dwie faktury sprzedaży. Ja mam założony tu filtr na bieżący dzień. Oczywiście możemy sobie tutaj użyć rozbudowanych filtrów. One wyglądają dokładnie tak samo jak w subiekcie, działają tak samo jak w subiekcie, czyli wyświetlę sobie bieżący rok i widzę tak naprawdę wszystkie dokumenty. W menu tutaj na górze mamy opcję zaznacz wszystkie, odznacz wszystkie, czyli Ctrl Z odznaczam, mogę sobie wyklikać myszką te dokumenty, które chcę wyeksportować. Tak naprawdę tu w zestawieniu mamy powtórzoną funkcję eksportuj lub zamknij. Mamy tutaj jeszcze możliwość filtrowania szczegółowego zakresu dokumentów, numerów, wybranie kontrahenta lub posługiwanie się wartością. Także jeżeli byśmy szukali tych dokumentów, no mamy tu spore pole do manewrów. Po wybraniu tych dokumentów po prostu naciskamy eksportuj. Komunikat eksport zakończył się pomyślnie. Ja teraz sobie taki pliczek otworzę i mamy tutaj pliczek dowody TXT. Użyję edytora troszkę innego, korzystam z troszkę innego edytora niż notatnik, proszę bardzo. I mamy tutaj wyeksportowane wszystkie dokumenty i wszystkie tak naprawdę towary i ten plik jest zgodny z formatem programu sklep. Zwrócę uwagę na jedną rzecz. Podczas eksportu my nie sprawdzamy tak naprawdę, czy posiadacie kod kreskowy. Tutaj w tej kolumnie mamy kod kreskowy, a widać, że zestaw ekskluzywny został przesunięty w lewo. Tu w tej sekcji po prostu dokładnie w tym miejscu brakuje kodu kreskowego. Kod kreskowy jest wymagany dla PSS-u. My nie możemy doprowadzić do sytuacji, w której nie pozwolimy Państwu wyeksportować tych plików, bo może się zdarzyć tak, że jesteście na etapie zmiany kodu kreskowego, dlatego może dojść do takiej sytuacji, ale nie blokujemy wysyłki faktur z towarami, które nie mają kodów kreskowych. Tu w ostatniej kolumnie, prawie w ostatniej kolumnie widać numery dokumentów, które zostały wyeksportowane: faktura 3, faktura 4 i faktura 5. Tak naprawdę tutaj mamy też symbole naszych kontrahentów, prawda, którzy są wybrani na tych dokumentach, czyli to są te symbole jakby oddziałów sklepów, dla których zostały wystawione dokumenty do PSS-u. Dobrze, ja sobie zrzucę to okienko.
W tym momencie zamkniemy też okienko eksportu dokumentów, eksport cennika. Jak widać, wyświetla nam się tutaj lista towarów. Lista towarów, bardzo proste kolumny, kod kreskowy, nazwa, cena. Możemy sortować po tych kolumnach, możemy filtrować po kodzie kreskowym, po nazwie, czyli na przykład dezo i mamy same dezodoranty. I w tym momencie program pozwala nam jeszcze wybrać towary według grup, według cech. No tu nic więcej nam nie trzeba. Wszystkie parametry ustawiliśmy tak naprawdę w parametrach programu. Jaki poziom cen wysyłamy. Tu możemy sobie doprecyzować dokładnie jeszcze kartoteki towaru i powiedzieć mu po prostu eksportuj. Oczywiście określamy datę obowiązywania cennika, do jakiej daty on obowiązuje. Plik został zapisany. Ja sobie otworzę, żeby pokazać. I mamy 4 pozycje wyeksportowane, gdzie widać cenę i datę obowiązywania cennika. Tutaj są parametry naszej firmy, NIP przykładowy, dodatkowa konfiguracja, określenie daty. To są wszystko parametry, które są wymagane przez program sklep do importu pliku oferta, który możemy złożyć. Oczywiście po wykonaniu wszystkich operacji możemy zamknąć program, całe okienko i to by było na tyle. Dziękuję, zapraszam do zakupów. W przypadku pytań zapraszam do kontaktu. Możecie pisać do nas na Facebooku, możecie pisać na YouTubie oraz dzwonić pod nasz numer telefonu. Zapraszamy i do usłyszenia.